Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pasterze pospiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, jak to niektórzy mówią, nowy rok, nowy ja. Jest takie czasami myślenie życzeniowe, że nagle będzie nowy rok, wszystko się zmieni, bo to jest taka data szczególna, zamykam to, co stare, zacznę to, co nowe i nagle, wiecie, wszystko się odmieni, będę biegał, będę się wysypiał, zadbam o dietę, zadbam o sen, będę wszystko robił na bieżąco, nie będę siedział przed telefonem, komputerem, będę miał czas na wszystko i na wszystkich i mam takie życzeniowe myślenie. Jest taki chyba Blue Monday, to jest chyba tam jakiś trzeci, nie wiem, poniedziałek chyba stycznia, to jest najsmutniejszy dzień w roku, gdzie postanowienia noworoczne ulegają największemu zniszczeniu i są jakby już mrzonką, już historią. Moi drodzy, nie jest tak, że to jest jakiś szczególny dzień, że stary rok się kończy i nagle się wszystko tak pstryk, cudownie zmieni. Moje życie nagle będzie zupełnie inne, zupełnie nowe. To tak nie działa. Pan Bóg jest realistą. Jest taki fajny obraz, lubię go. Jest tam w nowym roku, tam schudnę dwanaście kilo, skreślone sześć, skreślone trzy, skreślone jeden. To jest taki fajny obraz tego, że postanowienie musi być realne. Pan Bóg nie chce od nas nad wyrost jakichś deklaracji, jakichś takich mm, wielkich właśnie y, takich może sloganów, że od teraz będę codziennie. Warto zobaczyć, co chcę zrobić w tym roku, do czego Pan Bóg mnie zaprasza.
Może mam talent jakiś szczególny, śpiewam, gram na czymś, tańczę, nie wiem, marzę o byciu ministrantem, może, nie wiem, chcę przeczytać czytanie w kościele, może chcę, nie wiem, zacząć się uczyć języka obcego, może mam wiele różnych darów, charyzmatów, których wiem, które czas wreszcie uaktywnić i odkryć, bo Duch Święty po prostu już się wierci we mnie. Zawsze to jest taki czas, żeby pomyśleć, co mogę zrobić, żeby służyć innym, żeby służyć swojej rodzinie, swojej parafii, Kościołowi, służyć tam, gdzie jestem, darami, które otrzymałem. To jest dobry początek na to, żeby zobaczyć, co mam, podziękować za to, co otrzymałem od Boga. Dzisiaj to, ta uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki to jest właśnie taki początek, że Maryja staje się matką Jezusa, przyjmuje to doświadczenie bycia rodzicielką i to jest pewien start. Start tego, że Jezus się narodzi, że Jezus przyjdzie i zbawi świat. Więc to jest dobry czas na początek roku, właśnie ta uroczystość. Zaczęło się od Bożej Rodzicielki, zaczęło się od Maryi, która przyjęła Słowo. I zaczyna się od nas, że to nie ja swoim wysiłkiem, swoją ciężką pracą, ale współpracą z łaską Bożą. Mówienie Bogu tak, fiat, jak Maryja, niech mi się stanie według słowa Twego. Dzisiaj pierwsze czytanie to jest takie wypowiedziane błogosławieństwo. Niech Pan Cię błogosławi, strzeże, niech rozpromieni swoje oblicze nad Tobą, czyli niech Pan Bóg Cię chroni od zła, niech daje Ci szczęście, niech da Ci radość, niech będzie przy Tobie, dla Ciebie, z Tobą, niech w Twoim sercu panuje pokój. I tutaj warto się zastanowić nad tym, jakie błogosławieństwo wypowiadam nad sobą i nad innymi ludźmi. Czy mówię, życzę Ci i wierzę, że wszystko Ci się ułoży, wierzę w Ciebie, moje dziecko, jesteś piękne, jesteś mądre, jesteś ambitne, troszkę leniwe, ale wierzę, że wszystko Ci się uda i błogosławię tej osobie. Czy może w małżeństwie też mówię tej osobie, że jest wspaniała, cudowna, wyjątkowa, piękna, że jest moją podporą, że ją kocham. To są błogosławieństwa. Jak wypowiadasz takie słowa dzieciom, jak wypowiadasz takie słowa swojej rodzinie, jak wypowiadasz takie słowa swoim przyjaciołom, wspólnocie, znajomym, sąsiadom, to błogosławisz. I słowo ma moc sprawczą. Eucharystia to jest funkcja performatywna słowa, czyli performance, coś się wydarza. Kapłan się modli, wypowiada słowa, które mają moc sprawczą i z chleba i wina staje się ciało i krew. Jak ci szef powie podwyżka, to też ma funkcję performatywną. Wypowiada ci słowa, a żeby tak, tak chciał mówić właśnie, to nagle ci wypowiada to, co się dokonuje. Jak ci powie zwalniam cię, to też się dokonuje. Podobnie i ty, i ja. Kiedy błogosławisz komuś, To dokonujesz pewnej funkcji performatywnej słowa. Ono się wydarza. Ile osób spotykam takich, które przychodzą mając już sporo lat i mówią, nawet mając już swoje wnuki, że nigdy nie usłyszało kocham cię, że nigdy nie usłyszało jesteś ważny, jesteś piękny, jesteś cenny, że ci się uda. Ci żyją w poczuciu lęku, strachu, w poczuciu niskiej wartości, w poczuciu, że jestem niewystarczająco dobry, że jestem gorszy, że muszę zasługiwać na miłość, bo właśnie zabrakło tych błogosławieństw. Teraz warto raz, żeby przyjmować od Boga to błogosławieństwo, bo droga z rozumu do serca jest długa. Bóg ciebie kocha, wiem. Bóg ciebie dzisiaj kocha, no wiem. Bóg ciebie dzisiaj kocha, a wiem, ale nie doświadczam. A chodzi o doświadczenie. Że te słowa mają rodzić we mnie poczucie, że tak, to jest prawda, ja tego doświadczam, że mnie kochasz. Ja tego doświadczam, że Bóg się mną opiekuje, że On jest, że jest przy mnie, że jest blisko mnie. Słowo, które wypowiadasz, ma moc. Pomyśl, jakie słowa wypowiadasz do swoich dzieci, do swoich rodziców, do swoich przyjaciół. Ja też myślę, i nie zawsze są tam błogosławieństwa. Czasami są tam emocje, czasami jest niecierpliwość, czasami jest złość. I są to słowa, które mogą też ranić kogoś. Nawet bym to tak nazwał, no nie błogosławieństwem, ale trochę przekleństwem. A nie poradzisz sobie. Ty zawsze, ty już taki jest, ty już się nie zmienisz. Z tobą to zawsze są problemy. Błogosławisz? No nie. Wiadomo, że pewne zachowania są trudne i ciężkie, ale ogłaszam tak w imię Jezusa, niech się dokonuje przełom, nawrócenie. I najpiękniejsze jest to, to jest już taki, wiecie, hiperlevel miłości. Jak Pan ostatnio rzucił we mnie petardą z samochodu i tak w pierwszej chwili odruch jest taki ludzki, ale potem mówię błogosławię. Panie Boże, błogosławię, błogosławię tej osobie. I to jest taka mentalność chrześcijańska. Błogosławisz tym, którzy cię prześladują, którzy cię obrażają, którzy cię ranią. To nie znaczy, że nie czujesz złości, poczucia krzywdy, że nie jest ci przykro, że cię to zrani. Tak, rani mnie to, boli mnie to, jest mi przykro, mogę nawet płakać z tego powodu, mogę cierpieć, ale błogosławię, nie złorzeczę. I zobaczycie, że to ma moc uwolnić nas od złego doświadczenia, bo To złorzeczenie to nawet bardziej szkodzi nam niż tej osobie. Bo my w sobie nosimy złość, gorycz, ból. A kiedy zaczynasz błogosławić, nawet jak to jest decyzja, Panie, błogosławię tej osobie życia i zbawienia jak najszybciej. Panie, przyjdź i zbaw ją. Jak najprędzej ją zabierz do nieba. To jest czasami już rzeczywiście wymagające, ale to słowo ma moc. Słowo, w którym wypowiadasz decyzję miłości, ma moc. I naprawdę widać po osobach, które miały wypowiedziane to błogosławieństwo i mają je wypowiadane, że są szczęśliwe. Błogosławiony znaczy szczęśliwy. I osoby, nad którymi wypowiadane jest błogosławieństwo, są szczęśliwe. Są zadowolone, są wolne, są pełne pokoju, bo spoczęło na nich to błogosławieństwo. Kolejna rzecz. To jest obraz dziecięctwa Bożego. Maryja jest matką, my jesteśmy dziećmi, Bóg jest naszym Ojcem. I teraz pojawia się takie pytanie. Tutaj chodzi o to, że nie jesteśmy już niewolnikami, ale dziećmi, synami, córkami. I niewolnik robi coś, bo musi. Muszę się modlić, muszę iść do kościoła, muszę posprzątać, muszę zrobić obiad, muszę pacierz zmówić, muszę jeszcze dziesiątkę, bo jestem w róży różańcowej. Wszystko muszę, wszystko trzeba, bo mi każą. Jaka to radość? Dla mnie żadna. Jeżeli mam relację z Bogiem, gdzie nie czuję się synem, to będę niewolnikiem. Znowu niedziela, trzeba do tego kościoła iść, no dobra. Znowu trzeba rano się pomodlić, no bo trzeba, tak? Ale kiedy jesteś synem i doświadczasz tego synostwa, mówisz, no wstaję rano i Panie Boże, witam Cię w nowym roku. Panie Boże, chcę przeżyć ten dzień z Tobą, w Twojej obecności. Bo mamy relację, bo jestem Twoim dzieckiem, wołam do Ciebie Abba, Ojcze, tatusiu, tato. A Ty jesteś moim ojcem, ja synem. To nie jest niewolnictwo, to jest synostwo. Ta relacja się zmienia. Niewolnik jest oficjalny, jest taki, dobrze Panie, pójdę, załatwię, przyniosę, dam Ci ofiarę, złożę co trzeba. Od ósmej do piętnastej koniec pracy i tyle. Modlitwa poranna, wieczorna, koniec. W ciągu dnia żyję swoim życiem. Ale syn to ten, który nieustannie będzie miał przystęp do Ojca, będzie nieskrępowany, będzie śmiały i będzie mówił: Panie Boże, błogosławię tym sąsiadom, oj, co się głośno tłuką, błogosławię im z całego serca. Tak, Panie, zsyłam obfite błogosławieństwo na nich. Ale będę cały czas w relacji z Bogiem. I złość, i smutek, i cierpienie, i zmaganie przeżywam razem z Ojcem, bo jestem synem. I wtedy nie mam takiego poczucia, że Bóg mi coś zabiera, że Bóg mi daje cierpienie, że Bóg mi daje krzywdę. Dlaczego?
Bo wiem, że jest Ojcem, wiem, że chce dobra dla mnie. I wiem, że w życiu będę doświadczał i straty, i śmierci, i choroby, i, i troski, i zmartwień, i smutku. Ale wiem, że Bóg jest dobry, bo jest moim Ojcem i nie chce krzywdy swojego dziecka. Ale niewolnik może myśleć, że Pan go chce ukarać. Ostatnio słyszałem też od jednego z kapłanów, takiego już starszego, może to kara Boża, ta cała polityka, te wszystkie rzeczy na świecie. Ja mówię, że no nie znam takiego Boga, co by tak chciał karać. Dobrze, że za moje grzechy mnie nie kara, to już by mnie nie było. Patrzę na Boga jako na Ojca, wymagającego, stawiającego warunki, wychowawczego. Przewrócę się, nie zawsze mnie podniesie, powie wstań, już potrafisz. Ja będę z boku. Będzie mnie uczył przekraczania siebie, uczył dojrzałości, a nie będzie mnie karał, bo to nie jest Pan, który kara niewolnika, ale ojciec, który kocha syna. Jaki przewrót mentalny, jak bardzo potrzebny dzisiaj nam. I zapominamy o tym cały czas. Cały czas wchodzimy w mentalność niewolników. Jak zaczynasz narzekać, marudzić na swoje życie, jazgotać, jątrzyć, jakieś inne słowa jeszcze, nie wiem, już mi nie przychodzą do głowy, dokazywać i tak dalej. To w tym momencie zaczyna się co? Takie poczucie, że zapominam o Ojcu, a wchodzę w rolę niewolnika. To jest piękny obraz yy, przypowieści o synu marnotrawnym. Pierwszy stał się właśnie rzeczywiście sierotą, zapomniał ojcu, drugi niewolnikiem, usłużył tylko yy, z taką jakby aprobatą, że coś dostanie, coś zyska. Ojciec mówi, ty zawsze jesteś ze mną, dziecko, zawsze jesteś moim synem, a się cieszę, że tamten się nawrócił i wrócił do mnie, a ty zawsze jesteś moim dzieckiem. A ten drugi syn, nie, ja się nie czuję dzieckiem, się czuję niewolnikiem. I to jest dramat tego syna. Więc przyjmuję dzisiaj błogosławieństwo, dziecięctwo Boże, synostwo i to, co jeszcze mówi dzisiaj słowo w Ewangelii, to jest postawa Maryi, która jest kobietą kontemplacji, kobietą modlitwy. Maryja rozważała wszystkie swoje sprawy w sercu, to znaczy rozmyślała nad tajemnicami, które Bóg jej udzielił. Niektórzy tak odmawiają różaniec, że odmawiają tajemnica czwarta, piąta, co miesiąc inna, ale tylko odmawiają tą dziesiątkę. A właśnie chodzi o to, żeby porozmyślać. Nie wiem, miałem teraz ofiarowanie Jezusa, też jestem w róży. Myślę o tym, co mówi ta tajemnica do mnie. Wyobrażam sobie Jezusa w tej świątyni. Myślę, co Pismo Święte mówi na ten temat. Rozmyślam o tych tajemnicach, bo to ma sens. Tak samo Ewangelii, nie wiem, wierzę też o homilii, że myślimy, rozważamy to w naszym sercu, analizujemy, co to mówi do mojego życia, co to mówi o Jezusie, jak to na mnie oddziałuje, co to we mnie zmienia, co to we mnie wywołuje. I to rozmyślanie to jest doświadczenie tego, że Słowo jest żywe.
Ja tak mam, że jak coś mi nie wychodzi, muszę coś zmienić się, nawrócić, to wszystkie czytania do mnie krzyczą. Nawróć się, nawróć się, przebacz, ogarnij się. A jak jestem w strapieniu, to wszystkie czytania do mnie krzyczą: kocham Cię, uwierz we mnie, zaufaj mi. Więc to słowo jest żywe i ono może wywołać we mnie różne doświadczenia. I Maryja podobnie. Mogła czuć jakieś zmieszanie, lęk, jakąś obawę, niezrozumienie. Musiała zaufać, że, jego, że jej syn, proroctwo Symona, tak, zostanie ukrzyżowany, dopiero jest dzieckiem, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Więc no, nie było jej łatwo. Ale rozważała to wszystko w swoim sercu. Nie była taką plotą, że chodziła i po prostu wszystko gdzieś tam rozgłaszała, jakby szukała sensacji na zewnątrz, tylko była taką kobietą kontemplacji, że moje serce niesie tą tajemnicę Bożą w sobie. Że w moim sercu jest tajemnica życia Jezusa. I moi drodzy, to jest ważne, żeby w naszym życiu duchowym też był czas na tak zwane rozmyślanie. Jak chcemy postanowienie noworoczne, fajnie czytać słowo z dnia. Jest tyle aplikacji w telefonie, ja też mam taką aplikację, czytam sobie czytanie z dnia, jest nawet komentarz taki krótki. I teraz ja rozmyślam o tym słowie. I często mam tak, że jak nie wiem, co zrobić w życiu, to sprawdzam sobie czytanie z dnia i Ewangelię. Mówię, Panie Boże, i co ja mam teraz zrobić? Bo nie wiem. Sprawdzam sobie czytanie dnia, Ewangelię i nic. I sobie tak modlę się, modlę i myślę o tym czasami cały dzień. Już mam iść spać i nagle olśnienie. I już wiem. Bo to słowo jest żywe, ono działa. Jak jesz pokarm cielesny, strawę spożywasz, kapłani spożywają, nie jedzą, kroczą, nie chodzą. I nagle karmisz się słowem, to widzisz, że to twoje życie cię przemienia. To życie się zmienia, bo słowo zaczyna wydawać owoce. I teraz my jako chrześcijanie chcemy mieć nową jakość życia. Wiara ma nam przynosić nowy wymiar życia. Wiara nie jest uciemiężeniem. Zobaczcie, już tak na koniec. Wiara nie ma być dla mnie kajdanem i ciężarem. Tak było w Starym Testamencie. Żydzi mieli tyle tych przepisów, że wiara była dla nich ciężarem. Oni sobie mogli pomyśleć, matko, już lepiej było być niewierzącym, bo tyle ciężarów na nas nakładają, tyle zobowiązań, tego nie wolno, tego nie wolno, tamtego nie wolno. Milion rzeczy nie wolno, a co wolno? Nic nie wolno. A wiara przynosi wolność, wyzwolenie. Poznajesz Jezusa i nagle widzisz, że poprawiają ci się relacje w rodzinie, że masz więcej cierpliwości, więcej miłości, że się uśmiechasz do pani z kiosku, jesteś szczęśliwy, Że błogosławisz ludziom jadąc samochodem, a wcześniej im niekoniecznie błogosławiłeś. Że widzisz w sobie swoje grzechy i mówisz, ja też mam wady, ja też się muszę nawrócić, ja Cię przepraszam, bo widzę swoje słabości. I wiara przynosi konkretny owoc, konkretną korzyść. I żywa wiara zmienia jakość naszego życia. Chrześcijanie są szczęśliwi, bo nie są niewolnikami, bo są synami, bo Bóg wypowiada nad nimi błogosławieństwo, bo oni przyjmują to błogosławieństwo i wypowiadają je sobie. I przede wszystkim rozważają wszystko w swoich sercach. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł. Powrócił. Oto Jezus Chrystus. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Jezus, sprawa, by na nowo rodził się w Tobie. Ty, Panie, pytałeś, byłeś pytany o to, czy można na nowo wejść do łona swojej matki, żeby się urodzić. A Ty mówisz o narodzeniu z Ducha Świętego. Panie, sprawa, by na nowo rodziła się we mnie wiara, prawdziwa, żywa, pełna ognia, pełna zapału. Panie, proszę, żebym na nowo rodził się w Tobie, żeby umierały we mnie rzeczy ze starego człowieka, żeby odchodziło, Panie, ode mnie to, co jest grzeszne, ludzkie, puste, Panie, światowe. Przyjdź z takim nowym narodzeniem w Duchu Świętym, w duchu i w prawdzie, w ogniu. Panie, proszę, abyś na nowo zrodził we mnie relację jako syna, jako córki, relację do ojca, do Abby, do tatusia. Bym przychodził do Ciebie, abym ogłaszał triumf Twojego zwycięstwa, Panie, nad nami.
Panie, proszę Cię, abyś przychodził z błogosławieństwem nad nami, Panie, i ogłaszam nad Tobą błogosławieństwo w naszych rodzinach, w naszej pracy, w naszej szkole. Błogosławieństwo, Panie, też w tych finansowych sprawach materialnych, w relacjach, Panie, w małżeństwach, w rodzicielstwie, w zmaganiach z chorobą, Panie, w różnych problemach z sobą, walkach z grzechem. We wspólnocie Kościoła, Panie, ogłaszam Twoje błogosławieństwo, Panie. Możesz to powiedzieć, Panie, proszę Cię, abyś mi błogosławił. Możesz to w sercu wypowiedzieć, Panie, proszę Cię, abyś mnie strzegł, abyś obdarzył moje serce pokojem, abyś przychodził do mnie, Panie, z obfitością. A ja wierzę, Panie, że to wszystko jest dla dzieci, a jestem dzieckiem, Ty jesteś Ojcem. Ja chcę to błogosławieństwo przyjąć, Panie, niech spocznie na mnie. Ja chcę Cię, Panie, jak pasterze wracający, chwalić, uwielbiać i śpiewać, że wielkie rzeczy widziałem, że wielkie rzeczy uczynił Bóg, że dzieciątko się narodziło, że ono jest w żłobie i przyjdzie zbawić nas od śmierci.
Módlmy się. Boże, w uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Rodzicielki Twojego Syna i Matki Kościoła, z radością przyjęliśmy Najświętszy Sakrament. Spraw prosimy, aby pomógł nam osiągnąć życie wieczne przez Chrystusa Pana naszego.